Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was ze zdrapką, jedną z moich ulubionych, czyli krzyżówką. Ale nie tą za trzy złote, co przeważnie kupuję, ale za... <laughs> O Jezu, mi spada, ale za dyszkę. Mam nadzieję, że uda mi się coś wygrać, bo jeszcze jej nigdy nie miałam, także nie mogę się doczekać, więc chodźmy drapać i trzymajcie kciuki. Jak widzicie, ja mam zdrapkę numer trzy, także zaraz będziemy drapać i zobaczymy, czy coś mi się uda wygrać. Także bez przedłużania ja już zacznę sobie szukać. Oj, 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 X. No dobra, sprawdzę, jest długa zdrapka, więc będę Wam tak przesuwać, ale zaskoczę Was, bo mamy tu też tego Xa. O, mam nadzieję, że dobrze widzicie. Mamy to X, więc no fajnie. Jeszcze sprawdzę. W bonusie mamy garnek, więc zobaczymy. O, jeszcze tu mamy Xa. Nigdy nie drapałam tych, tej zdrapki dużej, więc zobaczymy, jak to będzie. Jest mi w ogóle ciężko Wam pokazać całość, całą ją w, w długości L. Więc szybko drapiemy i szukamy L. Mam nadzieję, że zbyt długo mi to nie zajmie drapanie, ale będzie fajnie, jak coś się uda wygrać. Jak na razie jakoś bardzo mało mamy tych literek do wydrapania, ale zobaczymy, czy warto kupywać te duże zdrapki, czy też nie. Ok, to chyba wszystko. Dobra, będziemy zdrapywać kolejną literkę i mamy A. Także szukamy A. Zawsze jest dużo, ale zobaczymy. Musimy mieć minimum trzy słowa w jakiejś chociaż jednej krzyżówce i wtedy wygrywamy od razu tą dyszkę, czyli zwrocik. Tak mówię, jakby ktoś nie drapał i nie wiedział. I jest troszkę takich krótkich słów, więc może coś nam się uda. Ale to już, o, tu jeszcze A mamy.
I to chyba wszystko. Dobra, druga krzyżóweczka. O, i widzicie, jakby było M, to już by było słowo max. Ale nic nie mówię, bo ja zaraz będę to M <laughs> wydrapywać, tak jak kiedyś. Także czekać będę cierpliwie na tą literkę. I jak widzicie, w bonusie też mamy A. Od razu sobie wydrapię. No, trochę tego jest, <laughs> wam powiem. Jest co drapać. Ok, chyba wszystkie. I trzecia krzyżóweczka. O, S jakby było, to też to już by było słówka. Ale musimy mieć trzy w jednej, więc niech chociaż w jednej coś będzie. I to chyba wszystko. Tak na moje oko jeszcze sprawdzę. Ale wydaje mi się, że... O, tu ominęłam. Jak się drugi raz spojrzy, to lepiej widać. Ok, następna literka, jaką będziemy szukać, to Y. Ale nie wiem, czy Y było. Tutaj mam. I już nie widzę o tym. No troszkę jest. Nigdy nie miałam, a w tej dużej troszkę tego jest. I ostatnia też tutaj mamy coś. Powiem Wam, że ciężko mi pokazać tą zdrapkę Wam w całości, ale mam nadzieję, że tak chociaż troszkę ją widzicie. Ok, już chyba Y nie ma. Także lecimy drapać kolejną literkę. I jest to J. Jar. Chyba w tych większych zdrapkach jest więcej literek po prostu do drapania, tak mi się wydaje, że jest większa szansa, żeby coś wydrapać. Ale zobaczymy, co o niej powiem, jak się okaże, że nic nie wygrałam. Ale nie, no lubię te zdrapeczki, więc jak najbardziej. O, mamy tu Jan.
I to chyba wszystko. Ok, lecimy następną literkę. Jest to I. Więc zobaczymy. Ale chyba żadnego słówka nadal nie będziemy mieli. Ale powiem Wam, że fajnie by było, jakby coś się tu trafiło. Emir. Także no jest trochę tych słówek krótkich, więc w nich jest cała nadzieja. O, już jakby było T, to by było taksi. I tu mamy. I to chyba wszystko. Dobra. Lecimy następny rządek i jest to V, którego chyba nie widziałam, aż tak spojrzymy na szybko. Nie, nie mamy. Dobra, chyba że gdzieś później wyjdzie, że było, to się dodrapie. I kolejna literka to S. Ok, piszczel, Mars. Mm. I to tyle. Tak się rozpędziłam. Myślałam, że... O, chyba nie widzieliście. Mam nadzieję, że widzieliście. Ale chyba już więcej nie ma. Tu mamy S tutaj. No tak mi się wydawało, że jakoś dużo S widziałam, a teraz nic. O, i mamy pierwsze słówko i jest to las. Także super. Jest jakaś nadzieja. Dobra. W bonusie nie ma S, więc następna literka to H. Racuch. O, napiszcie, czy lubicie racuchy. Ja bardzo lubię. Także dajcie znać. Właściwie dawno nie jadłam racuchów. Ale czas by było zrobić. Mm, tu już chyba H nie ma. I w trzeciej chyba też nie. Przynajmniej nie widzę. Dobra, następna literka to M. O, widzicie? A M potrzebowaliśmy, z tego co pamiętam. Nie wiem gdzie, ale gdzieś potrzebowaliśmy. Mars. Szukam, szukam i nic nie widzę. Dobra, tu. Tym.
Dużo E w ogóle jest w tej krzyżówce. O, i tu mamy już też pierwsze słowo Max. Dobra, czyli mamy tu jedno i tu jedno. Więc zobaczymy, czy tak nas tylko kuszą, czy faktycznie nam coś chcą tutaj dać. No i to by było chyba wszystko z tym M. Okej. Następna literka to B. Szukamy B. No i to chyba tyle na moje oko. Nie mamy tu więcej. Druga krzyżówka, mam tutaj jedno B. I niestety to chyba wszystko. Bardzo skromnie, ale tu mamy boa. I już więcej chyba nie mamy. Dobra, nie przedłużamy, bo już widzę, że długo trwa ten filmik. Następnie mamy O, Noe. Mamy drugie słówko, w tym nie, pierwsze. Mamy tu w pierwszej krzyżówce Bombaj. Pierwsze słówko, czyli mamy jeden, jeden, jeden. I szukamy dalej tego O. Hmm, chyba wszystko już. Druga zdrapka też ma atom. I tu chyba wszystko. I trzecia mamy drugie słówko boa. Także super. Jest tu jakaś szansa na zwrocik. O, pole. I to wszystko tak na moje... O, jeszcze tu. Okej. No trochę O było. W garnku w bonusie nie mamy nic żadnego na razie. Żadnej literki. Następnie mamy D. Oj. D, D, D. Myślałam, że widzę D, a tam nie było. Mhm. Wszystko.
Jakoś nic nie widzę tego D. I w trzecim mamy tutaj. I to tyle chyba na moje oko. Dobra, jedziemy dalej, nie będziemy przedłużać, później się znajdzie. Mamy K. Także szukamy K. Kuba. Kreda. Szukamy, szukamy. Rok. Ok, mamy, widzę w bonusie K. Tu wszystko. I trzecia zdrapeczka. Właściwie ta krzyżówka. No, tak mało tego. O, tu jeszcze widzę tego K bardzo malutko. Ok. Następnie co my tu mamy? Mamy G, czyli od razu w bonusie sobie zdrapiemy. I idziemy na górę i patrzukamy Gniezno. I to tyle. Enigma. I trzecia, czy coś tam jest? Jest figa. I niestety to tyle. No i trzy ostatnie już. Mamy C. I C mamy w piszczelu. Ojej, a ja Z zaczęłam. Dobra, mamy C. Racuch. Mhm. I trzecia zdrapeczka. Dobra, koniec. I dwie ostatnie, co tu mamy? Mamy E. No, powiem Wam, że może być ciekawie, bo z tego co widziałam, E nam dużo było potrzebne. Mamy tu słówko drugie. Medal. To mamy pierwszy, pierwsze, drugie. Dobra.
Jakby nawet N dali, chociaż żeby tu się nam zwróciło, to by było spoko. Mhm, dobra, druga zdrapka. W tej zdrapce mamy chyba jedno słówko, tak, tylko max. Także szukamy. Idea, mamy drugie słówko. W bonusie mamy E. Ok, i trzecia krzyżóweczka. Ok, szukamy te, to Z. Mam nadzieję, że ułożę nam się jakieś słówko, ale coś wątpię, bo nie kojarzę, żebyśmy gdzieś Z potrzebowali. Ale może nas zaskoczą. Tu już wszystko. Dobra, następnie druga krzyżóweczka. No, tylko jedno Z. Kiepsko. I trzecia. I chyba tyle, kochani. Tak mi się wydaje, że to tyle. Niestety, tu mamy dwa słówka. Tu mieliśmy chyba jedno, dwa, też dwa słówka. I tu mieliśmy też gdzieś dwa słówka, jak dobrze pamiętam. Ale nie widzę, albo jedno. Tu i tu, czyli dwa. Sprawdzę jeszcze te kontrolne. I to tyle na dzisiaj. Niestety nie udało się. I mamy różne. Ok, kochani, nie będę już się pokazywać, bo ten film by trwał naprawdę wieczność. Szkoda, że się nie udało wygrać, ale jeszcze dam szansę tym zdrapkom i na pewno jeszcze kupię. Także do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!